Z tej strony Macias, oczywiście zostawcie łapeczkę w górę pod tym filmikiem, subskrybujcie mój kanał. Lecimy do grania. Ja was strasznie przepraszam, że nie nagrywam tak długo. No ale jakoś tak się złożyło. Więc w końcu nagrywamy filmik. I tutaj w sklepie mamy dużo rzeczy za darmo. Jeszcze tutaj monety. I tutaj w karnecie mamy 8 rzeczy, więc zaczynamy otwieraniem. To jest takie przeprosiny, że nie nagrywałem tak długo. Więc sobie teraz odbierzemy najpierw rzeczy z karnetu. Zostawimy sobie na koniec nasze megaboxy. Z tego nic nie będzie, teraz tak wolno. To oczywiście same monety. Coś będzie, jakiś gadżecik. Dobra. Jest nic. O. Całkiem nieźle. Teraz za darmo pakiet emotek. O. Gemy sobie odbierzemy. Za darmo sobie teraz odbierzemy. Pierwszą skrzynkę nic. No ale otwieramy sobie megaboxa. Piąteczka. O. Teraz jak chcecie, żebym otworzył megaboxa, musicie koniecznie zostawić teraz łapeczkę w górę i subskrypcję, bo inaczej nie otworzę. Macie i napiszcie w komentarzu, jeżeli oglądacie to, napiszcie, pomyślmy sobie, napiszcie megabox, jeżeli to oglądacie, napiszcie megabox, a my za 3 sekundy wy musicie wtedy zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i napisać nie trzeba komentarza tak szybko. Więc macie 3 sekundy. Czas start. Raz, dwa, trzy. Mam nadzieję, że zostawiliście. Ja, moi drodzy, zamykam oczy, więc nie wiem, co się teraz dzieje. 2, 3, 4, 5, 6. A. Niestety nic nie było, więc ja sprawdzimy do kogo może być. Zastanowię się. Punkty mogę dać do baza. Teraz sobie ulepszymy. Ja sobie oczywiście nim zagramy. Może teraz mamy więcej. A zagramy sobie bazem.
To wydarzenie. My, bez przedłużenia. Tak gramy. Dzisiaj nie będę nagrywał więcej odcinków niż jeden, bo ja to nagrywam dzisiaj, a wrzucam to jutro, czyli jakby dzisiaj to oglądacie, bo jest godzina 19, kiedy to nagrywam, więc nie będę nagrywał już więcej. Poza tym ja mam jeszcze lekcje nieodrobione do szkoły, więc sobie odrobię. Ała, Piperka, ty chcesz bić? Ała! Jak to mocno. Jak ona mocno bije. Dobra, mam jedną eliminację. O, Piperka. O nie. No bij, ona mnie powali. Dobra, idziemy na kiełka. Kiedyś ja miałem kiełka i uważałem, on jest taki mocny, jest niepokonany. A jak mam kiełka? Mam kiełka. Po prostu mam kiełka, zwykła postać. Ała, jak on mocno bije. Jestem. O, nie próbuję. O, teraz zaczęła bić. O, niestety. Mam dwie eliminacje. Zawsze coś. Ile pucharków zdobędziemy? 7. Plus eliminacja. To ile będzie? 8 pucharków. Co ty chcesz? Czego chcesz? Czego ty chcesz? Odrzuć. Czego ty chcesz? Widzę, że przez niego grać się nie da. O. Super. No ten film będzie trwał sobie spokojnie 8 minut. Już jest szósta minuta filmiku. Będzie do końca tej rundy sobie. Do końca rundy i kończymy filmik. Spike tutaj mnie atakuje, legenda. Proszę Państwa, jakbyście zobaczyli w prawdziwym życiu, jestem Lewandowski. Wiecie, jak Lewandowski jest. Strzelił już jedną bramkę tutaj.
Dobra. Strzelę kolejną bramkę. Biegnę, biegnę. Nie, ten Mortis mnie zabił. Nie wiem nawet, czy Mortis. Czy ktoś inny? No, to już siódma minuta. To będzie idealnie. O nie, szybko broń, broń Adam, broń! Nie, nie obronił, nie no. Piękny bramkarz. Tutaj. Dobra. Jeszcze pół minuty do końca filmiku, ale my sobie troszeczkę go przedłużymy. Tutaj trzymam ulta. Pyk. Dobra. Strzelę, strzelę. Legenda piłki nożnej. Nie, widzowie, zremisujemy. To widać. Widać, że będzie remis albo oni wygrają. My nie mamy już szans na wygraną. No sami zobaczcie, jak to wygląda. Ocencie w komentarzach, czy wygram tą ostatnią rundę, czy nie. No będzie remis albo przegrana. O nie. O, w dogrywce szybko broń bramy. Dobra. O to mi chodziło teraz w dogrywce. Masz ulta, to strzelaj. Ty musisz idealnie wymierzyć? To przez niego, widzowie. To nie moja wina, to przez niego. Ja wybiłem, widzicie, widzowie, tak to się robi. Ja wybijam. A nie se idealnie mierzę, gdzie ta piłka ma polecić. Polecić. Czy polecieć? Dobra, nie wiem. Teraz się nie będę zastanawiał. Jest wygrana, widzowie. Macias będzie gwiazdą gry. Ty będziesz Adam? No. Ciekawe. To... Nara, widzowie. Nara.